No. Mama teraz pokroi cebulę. A ty co robisz?
Tu.
Marchewkę dałeś, tak? No. No już jest okej. Teraz możesz śmiało znowu trzeć marchewkę, tak? Bo za chwilę będzie trzeba ją postawić na piecu, prawda? I na tych oczkach trzemy. Tutaj. Na tych.
Na tu.
Tam chcesz? Dobrze, jesteś moim szefem dzisiaj.
Tak.
Okej.
Mama tu.
Dobrze. Nauczysz mnie, jak to się robi. Nauczysz mnie, jak się trze marchewkę. Ziemniaczki już dochodzą. Tak? No i marchewka. Trzemy, trzemy. No. Zmęczony jesteś? Czy mam ci pomóc? No powiedz. Nie jesteś zmęczony? Dobrze. Co się znów stało?
Bo. No.
Boli cię? Ojoj.